Cześć, witajcie kochani, z tej strony Queen K, witam Was w oficjalnym losowaniu zwycięzcy do konkursu numer trzy. Bardzo się cieszę, na początku chciałam Wam wszystkim podziękować serdecznie za wzięcie udziału w tym konkursie. Tutaj, jeżeli chodzi o statystyki, to naprawdę wielu z Was wzięło udział, co bardzo mnie cieszy. Tak jak pamiętacie, do wygrania było wiele, wiele ciekawych gier. Między innymi były to jedna z gier Stoplights Production, czyli Lumberjack Dynasty, Medieval Dynasty oraz Farmers Dynasty, albo moja najnowsza produkcja serii Mist Survival, no i oczywiście jeden z dowolnych dodatków do The Sims cztery. I tutaj widzę, że jednak większość z Was to jednak fani jesteście Simsów i bardzo mnie to cieszy, bo również jestem wielką fanką Simsów, no i cieszę się, że, że jesteście. Tak więc nie przeciągając, zaczniemy od, kochani, losowania. Przejdziemy sobie teraz, kochani, do losowania. Jak widzicie na załączonym tutaj obrazku mamy przygotowaną miskę, jak widzicie, z wszystkimi losami tutaj mm, osób, które wzięły udział w tym tutaj konkursie. Tak więc nie przeciągając, bo na pewno jesteście ciekawi, jak to wygląda, zrobimy sobie szybkie mieszanie tutaj tych losów. Jest tego, teraz mam się okazję pobawić, bo mam w czym wybierać i mam co mieszać. Dobra, no to co? Bierzemy, kochani, w takim razie, ja myślę, mm, zamknę oczy. Tego nie widzicie, ale zamykam, kochani, oczy i losuję przykładowo. Mamy, mamy, mamy karteczkę, kochani. Co my tu mamy? I tutaj oczywiście jest nick z YouTube'a, który macie. I tutaj Zuziak wygrał, wygrała właściwie dodatek do Simsów, najnowszy wystrój marzeń. Oczywiście, kochana, bardzo Ci gratuluję. Mam nadzieję, że dodatek Ci się oczywiście spodoba. Oficjalnie zazwyczaj na tych swoich losowaniach otwieram wszystkie kartki, żebyście, żeby udowodnić Wam, że każdy los jest inny, więc może nie będziemy tutaj wszystkich pokazywać, bo to trochę bez sensu. W każdym razie staram się, żeby moje konkursy zawsze były uczciwe i tutaj, tak jak widzicie, wszystko jest, każda karteczka jest inna. Tak więc ja teraz z Zuzia, Zuziakiem będę się kontaktować tutaj przez YouTube'a, mam nadzieję, że oglądałaś. No i będziemy, kochana, próbować, bo tak jak wspomniałam, pierwszy raz będę dawać komuś prezent przez The Sims cztery i mam nadzieję, że mi, przez Origina właściwie chciałam powiedzieć, mam nadzieję, że mi to jakoś wyjdzie. Tak więc jeszcze raz, kochana, gratuluję. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział. Mam nadzieję, że w kolejnym konkursie, a zapewniam Was, że kolejny konkurs będzie również na moim kanale i mam nadzieję, że również weźmiecie w nim udział. Tak więc jeszcze raz, moi drodzy, Wam serdecznie dziękuję. Cieszę się, że byliście. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy i dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Cześć!